Koniec! Przed czasem! Robert, Robert, jesteś wielki! Ruchała tymczasowym mistrzem organizacji K S W. Do tego dążył, o tym marzył. Co tutaj się dzieje? Spełnił marzenia, wrócił z dalekiej podróży po pierwszej rundzie. Robert, jesteś po prostu mistrzem organizacji K S W.
Po prostu spełniłem swoje marzenia. Pracowałem na to bardzo, bardzo długo. Jako mały chłopiec kiedyś tam na trybunie marzyłem i wymarzyłem. Dzisiaj jestem w środku i zdobyłem pas. Pas.
Robert Ruchała, chłopak z Nowego Sącza, urodził się nieopodal mojego rodzinnego domu. Obserwowałem go od najmłodszych lat, jak się rozwija, jak wchodzi w tą dorosłość.
Słuchajcie, chodźcie pod moją szkołę, tutaj chodziłem do szkoły, no coś tam się uczyłem, nie? Starałem się mieć jakieś tam oceny, ale jednak w mojej głowie zawsze rodził się pomysł, żeby być sportowcem. Tutaj jest moja szkoła, no i co mogę powiedzieć, słuchajcie, najbardziej, najbardziej w szkole lubiłem W F. Mogę tutaj sobie siąść? Tak, słuchajcie, tutaj na tym przystanku często siedziałem po treningu, wracałem z ulicy Jagiellońskiej i czekałem na siódemkę, która zawoziła mnie wprost pod prawie same drzwi domu.
Koniec walki!
Tak, Równo z gongiem ogłasza.
No nie!
A to jest ratusz w Nowym Sączu. Tam są schody. Słuchajcie, często z nich skakałem na deskorolce. W sumie nie zliczę, ile razy się wywaliłem. Miałem obite nogi, ale warto było, bo to taki smak dzieciństwa, no nie? Że skaczesz z tych schodów, jarasz się zrobić jakiś trik i to mnie tak napędzało i też oprócz tego dawało mi taką cierpliwość, że dopóki nie skoczę i nie zrobię tego triku, to nie wracam do domu.
Skończył walkę.
Bardzo pracowity człowiek. Jesteśmy dumni z niego jako rodzice. Można powiedzieć, że jest sportoholikiem. Widzę w nim potencjał, widzę w nim tą metodykę walki, mądrość. Uważam, że zasługuje na to, co ma.
W końcu przyszedł czas na moje ulubione cappuccino. Każdy chce, żebym wygrał, każdy przychodzi mi tu kibicować. Kiedyś pomyślałbym sobie, kurczę, no walka z Parnassem, mega ciężkie wyzwanie, ale wyjazd do Stanów dał mi ogromną, ogromną pewność siebie. I to mi dało taką ogromną motywację, że tak naprawdę teraz mogę wyjść do każdego.
Co mogę o Robercie powiedzieć? Chłopak z marzeniami, który dąży do celu, nie zatrzymuje się, nie poddaje się. Dobry motywator. Jak coś chciał, próbował po trzysta razy, czterysta, aż w końcu zrobił i w końcu się udało.
Robert jest ambasadorem Nowego Sącza, jest ambasadorem sportu nowosądeckiego. Wszyscy, bez wyjątków, w Nowym Sączu mu kibicujemy.
Są funky.
Uważam, że poszedł w dobrym kierunku. Ufamy mu, wierzymy w to, co robi. Bardzo go wspieramy. Zawsze mu to powtarzam. Synu, będziesz mistrzem świata. I on chyba do tego dąży.
Moim marzeniem jest, żeby pokazać wszystkim, że jestem najlepszy. Ja nie mam innych marzeń. dziewięć lat naprawdę ciężko, ciężko harowałem, odpuszczałem imprezy. Moim marzeniem po prostu jest bycie takim najlepszym sportowcem. Chcę, żeby ludzie o tym wiedzieli, chcę im pokazywać to na walkach. Sam Salahdine Parnasse to też jest dla mnie kolejna przeszkoda. Stawiają go tak w roli takiego nadczłowieka. Salahdine Parnasse? Nie do przejścia. Wszędzie są takie głosy, tak? Ja z tym wszystkim tak naprawdę muszę się zmierzyć. Ja już w nim widzę gdzieś tam jakieś błędy, swoje szanse.
And when I say savage, I really mean it. I'm vicious but lavish.
Machają. Słuchajcie, tu jest fabryka pizzy. Bardzo dobra pizza, zapraszam wszystkich serdecznie. Mojej mamy restauracja i naprawdę robią bardzo dobrą pizzę, ale niestety nie mogę teraz jeść, bo jestem na diecie.
Unbeaten one on his home soil.
Jestem stąd, to jest mój świat. Robert Ruchała u siebie w Nowym Sączu przy wypełnionych po brzegi trybunach. No ten obrazek, ta historia jest piękna, ale trzeba ją jeszcze spuentować tym najważniejszym, czyli znakomitym występem i zwycięstwem.
Idziemy teraz do ważnego miejsca, a mianowicie idziemy do prezydenta. Życzę każdemu sportowcowi, żeby miał takie relacje z miastem i żeby sobie mógł tak o wejść i pogadać z prezydentem. Dzień dobry. Dzień dobry, panie prezydencie, witam. Co u pana?
Wszystko dobrze, wiemy, że dziewiętnastego walczymy, tak?
<laughs> Wszystko dobrze. Tak, dziewiętnastego walczymy, przygotowania w toku i pełny ogień.
Pas zostaje w Nowym Sączu, dziesiąta wygrana, no i Francuza nie ma.
Tak jest.
Wszystkiego dobrego, powodzenia oczywiście i do przodu.
<laughs> Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo. Dziękuję.
Nowy Sącz za tobą oczywiście, Robert. Walczymy.
Witam serdecznie. Z tego miejsca chciałem zakomunikować, że pas zostaje w Nowym Sączu.
Liczę, że dziewiętnastego sierpnia hala wypełni się w stu procentach, będzie wręcz nadkomplet i wszyscy głośno zawołają: Robert Ruchała!
Pas zostaje w domu.
Robert, idź do przodu i zdobywaj trofea. Promuj Nowy Sącz, promuj siebie, bo rodzice są z ciebie dumni, sądeczanie są z ciebie dumni.
Cieszę się, że mogłem wam pokazać kawałek mojego ukochanego miasta. Jest jeszcze amfiteatr, ale ten pokażę wam już dziewiętnastego sierpnia na mojej walce.
Unleash the dogs of war.